9 specjalnych linii tramwajowych i 7 specjalnych linii autobusowych. Pełna gotowość MPK Wrocław, zmiany w organizacji ruchu w obrębie cmentarzy i działania Straży Miejskiej i Policji. Wrocław jest gotowy, by zapewnić mieszkańcom stolicy Dolnego Śląska komfortowe i bezpieczne warunki dotarcia do lokalnych nekropolii. Dzień Wszystkich Świętych i poprzedzający go okres przygotowań to czas wzmożonej gotowości służb, ale także nas samych. Pamiętajmy o ostrożności w pobliżu przejść dla pieszych, nie zabierajmy ze sobą drogocennych rzeczy, a tych, które mamy przy sobie, uważnie pilnujmy. Przed podróżą sprawdźmy, jakie zmiany czekają nas w pobliżu cmentarzy i czym najłatwiej do nich dotrzemy. Przypominamy także, że na największych wrocławskich nekropoliach można skorzystać z regałów Zero Waste. Tam zostawicie lub skorzystacie z pozostawionych zniczy czy osłon. Dużo dzieje się na budowie obwodnicy Leśnicy. Obecnie trwa kładzenie masy bitumicznej na nowej jezdni południowej w ciągu ulicy Kosmonautów. Kładzione są 3 warstwy jezdni: podbudowa, warstwa wiążąca i ścieralna. Chodzi o odcinek od okolic kąpieliska Glinianki do skrzyżowania z ulicą Fieldorfa. Po zakończeniu tych prac możliwe, że jeszcze w tym roku ruch pojazdów zostanie przełożony z jezdni północnej na nową jezdnię południową. Kolejnym miejscem, gdzie trwają zaawansowane prace, to budowa ronda na skrzyżowaniu ulic Halickiej z Żernicką. Powstaje też nowy wiadukt przy ulicy Jerzmanowskiej, który został niedawno przełożony nad torami kolejowymi. Według planów cała obwodnica Leśnicy ma być gotowa w drugiej połowie 2023 roku. Żłobek przy ulicy Sołtysowickiej już oficjalnie otwarty. Z początkiem listopada placówkę wypełni gwar ponad setki dzieci. W żłobku jest dokładnie 151 miejsc w 5 oddziałach. Każda grupa ma swoją salę, najmłodsza także osobną sypialnię. Są oczywiście szatnie, łazienki, pralnia, kuchnia i 3 jadalnie. Przed budynkiem na dzieci czekają 2 place zabaw ustawione na trawnikach wśród drzew. Rośliny są także na dziedzińcu. Wokół żłobka posadzono wiele krzewów i klonów. Sam budynek jest ekologiczny, na dachu zamontowano panele fotowoltaiczne oraz ogród deszczowy. Cała inwestycja kosztowała około 12 milionów 300 tysięcy złotych. W Siechnicach powstaje nowa elektrociepłownia, która od 2024 roku zastąpi pracującą dziś elektrociepłownię węglową i dostarczy ciepło do południowej części Wrocławia oraz do gminy Siechnice. Paliwem napędzającym będzie gaz ziemny. Do jego przesyłu wybudowano aż 11 km gazociągu. Budowa trwa już od roku. W tym czasie 12-hektarowy teren przeszedł diametralną zmianę. Na miejscu stanęły stalowe konstrukcje budynków. Na pierwszych z nich trwa już montaż pokrycia dachu i obudów zewnętrznych. Na miejsce dotarły także 4 kotły i 2 turbiny gazowe wyprodukowane w Szwecji. W listopadzie planowane są kolejne dostawy wyposażenia technicznego.
Wrocławski Park Technologiczny otworzył strefę informacji biznesowej WPT. Jej celem jest udzielanie realnego, fachowego wsparcia dolnośląskim przedsiębiorcom, którzy dostaną bezpłatną pomoc od specjalistów WPT oraz kilkudziesięciu urzędów i instytucji z otoczenia biznesu w formie konsultacji czy szkoleń. Na konsultacje przedsiębiorcy mogą się zgłaszać za pośrednictwem strony internetowej parku. Można skonsultować się online, ale prezes Maciej Potocki zaprasza na spotkanie na miejscu. Strefa znajduje się na parterze budynku Alfa Wrocławskiego Parku Przemysłowego przy ulicy Klecińskiej 123. Na koniec przypomnienie, które na pewno spodoba się śpiochom. W nocy z 29 na 30 października zmieniamy czas z letniego na zimowy. Nasze zegarki musimy więc przestawić z godziny trzeciej na godzinę drugą. Czas zimowy będzie obowiązywał do ostatniej niedzieli marca przyszłego roku. Komisja Europejska na prośbę obywateli po rezolucji Parlamentu Europejskiego, a także w oparciu o szereg badań naukowych we wrześniu 2018 roku zaproponowała rezygnację z sezonowych zmian czasu. Jednak pracę nad projektem przerwała pandemia COVID-19 i na razie do nich nie powrócono. I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Was dziś. Po kolejne informacje zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.